Czapski wczoraj miał ślub, także cała drużyna życzy młodej parze zdrowia, szczęścia, pomyślności. No i co, Norbi, dzisiaj dla Ciebie 3 punkty, no i pozdrawiamy.
W studiu meczowym Mrozowskiej Ligi Szóstek dzisiaj Bartek Woźny, zawodnik gminy Kotuń. Gminy Kotuń, która już za chwilę zagra swój mecz w siódmej kolejce Mrozowskiej Ligi Szóstek. Ich przeciwnikiem będzie drużyna FPS-u. Jest to mecz na szczycie dosłownie naszej ligi, ponieważ wygranie tego meczu być może na tą chwilę będzie miał jedną nogą trzecie miejsce. Będzie na podium Mrozowskiej Ligi Szóstek. Jak jesteście przygotowani do tego meczu? Jakie są wasze nastroje?
Nasze nastroje są bardzo dobre. Jesteśmy przygotowani też bardzo dobrze. Wiemy, że rywal jest mocny. Myśleliśmy, że będzie słabszy przed rozpoczęciem ligi, bo w tamtym sezonie poszło im gorzej, ale w tym sezonie radzą sobie bardzo dobrze. No i liczymy na dobry, mocny mecz.
No tak pewnie też będzie. Dzisiaj jesteście lekko osłabieni, nie ma z wami Łukasza Kucia, najlepszego strzelca zespołu. Jest w Łodzi na zgrupowaniu reprezentacji Polski. Jak sądzisz, poradzi sobie?
Tak, cała drużyna sądzi, wręcz jest pewna, że poradzi sobie bardzo dobrze. No jak sami wszyscy tutaj widzieli, jest to bardzo dobry zawodnik. A czy jesteśmy osłabieni? Nie powiedziałbym, bo mamy dobry skład. Brakuje tylko Łukasza, ale jest Damian Brzezik między innymi, który też strzela dużo bramek w tym sezonie. Przemek Bartosiak, który nie zawodzi nigdy. Także myślę, że będzie dobrze.
My również trzymamy kciuki za Łukasza Kucia, jak również za Michała Wojtyńskiego, którzy są w tej chwili na treningu reprezentacyjnym w Łodzi. A teraz wróćmy już do tego meczu i do waszych występów w Mrozowskiej Ligi Szóstek. Jak na razie 12 punktów na waszym koncie. Czy jesteście zadowoleni z tego rocznego, z tego sezonowego występu w jesiennej edycji Mrozowskiej Ligi Szóstek?
Nie ukrywam, że celowaliśmy w mistrzostwo. Jesteśmy zadowoleni i niezadowoleni, no ale jednak baza w tym sezonie, to co prezentuje, to jest, no jak widać, nikt nie może ich ograć, mają bardzo mocną pakę, grają bardzo dobrą piłkę, ale jeżeli zdołamy zająć miejsce na podium, to myślę, że to będzie udany sezon, jako że pierwszy raz gramy w pierwszej lidze.
Wszyscy będziemy bacznie obserwować, co za chwilę wydarzy się na boisku Mrozowskiej Ligi Szóstek. Jeszcze zapytam Cię o ważny moment jednego dla waszego zawodnika, który w wczorajszym dniu miało miejsce. Mógłbyś to troszeczkę przybliżyć?
Tak, mógłbym. Norbert Czapski, Norbi, cała drużyna pozdrawia, zdrowia, szczęścia młodej parze. Norbert Czapski wczoraj miał ślub, także cała drużyna życzy młodej parze zdrowia, szczęścia, pomyślności. No i co, Norbi, dzisiaj dla Ciebie 3 punkty. No i pozdrawiamy. I chciałbym pozdrowić jeszcze fanów i sponsorów i moją żonę Gosię i syna Kazika.
Fanów i sponsorów?
Tak, mamy dużo fanów, dużo sponsorów. No i mam też żonę Gosię i syna Kazika, których bardzo mocno pozdrawiam.
Bardzo serdecznie pozdrawiamy wszystkich. Bartek Woźny, Gmina Kotuń w studiu meczowym Mrozowskiej Ligi Szóstek. A już za chwilę Gmina Kotuń podejmie FPS. Zapraszamy serdecznie.